Dom ma trzy sypialnie. Dom ma trzy sypialnie. Dom ma trzy sypialnie. Wyjeżdżamy po śniadaniu. Wyjeżdżamy po śniadaniu. Wyjeżdżamy po śniadaniu. Ugotowałem ziemniaki na obiad. Ugotowałem ziemniaki na obiad. Ugotowałem ziemniaki na obiad. Chciałbym znowu cię zobaczyć. Chciałbym znowu cię zobaczyć. Chciałbym znowu cię zobaczyć. Muszę się wykąpać. Muszę się wykąpać. Muszę się wykąpać. Zostaw mnie samego. Zostaw mnie samego. Zostaw mnie samego. Popraw to. Popraw to. Popraw to. Dwie ładne dziewczyny szły przed nami. Dwie ładne dziewczyny szły przed nami. W końcu osiągnęliśmy porozumienie. W końcu osiągnęliśmy porozumienie. On jest niewidomy od urodzenia. On jest niewidomy od urodzenia. Ten komputer jest lepszy niż mój. Ten komputer jest lepszy niż mój. Ten komputer jest lepszy niż mój. Chciałbym cię o coś zapytać. Chciałbym cię o coś zapytać. Chciałbym cię o coś zapytać. To wszystko, co powiedziała. To wszystko, co powiedziała. To wszystko, co powiedziała. On jeździ do pracy na rowerze. On jeździ do pracy na rowerze. On jeździ do pracy na rowerze. On wygląda na biznesmena. On wygląda na biznesmena. Zapnij swój pas bezpieczeństwa. Zapnij swój pas bezpieczeństwa. Zapnij swój pas bezpieczeństwa. Przegrali pierwszą bitwę. Przegrali pierwszą bitwę. Przegrali pierwszą bitwę. Bądź grzecznym chłopcem. Bądź grzecznym chłopcem. Bądź grzecznym chłopcem. Przyniosłem jej bukiet róż. Przyniosłem jej bukiet róż. Przyniosłem jej bukiet róż.
Twoje zachowanie jest niedopuszczalne. Twoje zachowanie jest niedopuszczalne. Twoje zachowanie jest niedopuszczalne. On jest moim najlepszym przyjacielem. On jest moim najlepszym przyjacielem. On jest moim najlepszym przyjacielem. Powinieneś się wstydzić. Powinieneś się wstydzić. Powinieneś się wstydzić. Lubię jasne kolory. Lubię jasne kolory. Lubię jasne kolory. On jest kiepskim kierowcą. On jest kiepskim kierowcą. On jest kiepskim kierowcą. Narkotyki są zakazane w tym kraju. Narkotyki są zakazane w tym kraju. Narkotyki są zakazane w tym kraju. Musimy przetrwać. Musimy przetrwać. Musimy przetrwać.